To jaki jest ten wpływ terapeutyczny, czyli taki pozytywny stylu niskowęglowodanowego keto na Twoje zdrowie metaboliczne, na Twój organizm, na leczenie chorób? No, podsumowujemy właśnie w tej drugiej części. Skończyliśmy na tym, na podsumowaniu pod względem ważności dowodu, po co, dlaczego przydaje się i jest korzystna, w jakich mechanizmach działa właśnie ten styl ketogeniczny. No i numer jeden to było zmniejszenie apetytu. No chyba zgodzicie się, że stosowanie diet, które zmniejszają apetyt, po prostu tak włączasz i zmniejsza się apetyt, jest korzystne z punktu widzenia utrzymania długoterminowego tego stylu życia. Dlatego to według mnie to jest jeden z milionem wykrzykników. Właśnie ten styl życia to robi.
No tak, czego nie robi właściwie żaden inny styl życia, bo ja mam wrażenie, przyglądając się temu, co się dzieje w branży odchudzania, to właściwie ja mam wrażenie, że to jest taki wyścig, z kogo zrobimy szybciej potwora i do pożerania jedzonka, a najlepiej jak to jedzonko kupisz u nas. Chodź do nas, kup jedzonko, zacznij liczyć kalorie, a zrobimy z ciebie jeszcze bardziej głodnego po to, żebyś więcej jedzonka kupił u nas.
Czyli mówisz, że tym ludziom zależy na tym, żeby to jedzenie, żeby to ludzie byli dla jedzenia, a nie jedzenie dla ludzi.
Nie, nie. Nie. Tak nie mówię. Ale niestety tak jest, że licząc kalorie, takie rzeczy się dzieją, że twój organizm zaczyna w wyniku rozregulowania hormonów pożądać bardziej jedzenia, a jeszcze nie daj Bóg, każą ci do każdego posiłku dorzucać węglowodanów, no to już głód notoryczny, murowany, czego nie doświadczysz w trakcie stylu życia KETO LCHF i rzeczywiście to jest jeden z tych efektów, które sprawiają, że bardzo łatwo ten styl życia utrzymać długoterminowo, przez co efekty będą długoterminowe.
No to drugi punkt plusów, plus drugi taki mocny stylu niskowęglowodanowego to jest zmniejszenie lipogenezy i zwiększenie lipolizy. No proste, czyli zmniejszamy tworzenie tkanki tłuszczowej i zwiększamy spalanie tkanki tłuszczowej. Proste. Dlatego znowu to jest proste, bo styl keto obniża insulinę, insulina obniża insulinę, podkręca glukagon, podkręca spalanie tkanki tłuszczowej, bo insulina ją blokuje. Im więcej insuliny, tym mniej spalania tkanki tłuszczowej. Im mniej insuliny, no tym te spalanie tkanki tłuszczowej po prostu wchodzi na salony i rozgaszcza się na dobrze.
No i chyba to są te największe, najgłówniejsze argumenty, jeżeli chodzi o skuteczność stylu życia w zdrowym, fizjologicznym i długoterminowym odchudzaniu.
Tak jest.
No bo wiecie, takie odchudzanie wyzwaniowe, 90-dniowe bądź 30-dniowe nie ma nic wspólnego z długotrwałym utrzymaniem efektu. Działa to najczęściej tak, że przystępujecie do wyzwania, chudniecie lub nie, ale najczęściej chudniecie, no bo przecież głodujecie, a jak jeszcze zmotywujecie się do skakania jak pajacyki, to schudniecie rzeczywiście w pierwszej fazie, najczęściej w trakcie tego 90-dniowego wyzwania. Potem właściwie nie uświadamiając sobie, co stało się, że przytyliście wcześniej, jaka jest taka prawdziwa fizjologiczna przyczyna tego, że Zaczęło Wam przybywać kilogramów, to właściwie nie zrozumiecie, dlaczego ta masa ciała znowu Wam wraca, znowu przystępujecie do wyzwania i tak w kółko te wyzwania niektórzy prowadzą przez nawet 20 i 30 lat, nie wiedząc, że nie miało nigdy prawa przynieść długoterminowych korzyści.
Jednym z największych wyzwań systemu służby zdrowia, generalnie świata, jest choroba sercowo-naczyniowa, czyli ogólnie mówiąc problemy z sercem, niewydolność serca, zawały serca, udary. No i kilka licznych dowodów wskazuje na korzystny wpływ stylu niskowęglowodanowego, czyli stylu bardzo niskowęglowodanowego, na czynniki ryzyka sercowo-naczyniowego. No, w przeszłości wyraźnie wykazywano wątpliwości co do ich skuteczności, no ale teraz bezwzględnie pojawiają się nowe badania, które dostatecznie wykazują, że redukcja węglowodanów do poziomu keto, które indukuje fizjologiczną ketozę, może w rzeczywistości prowadzić do znacznej poprawy w profilu lipidowym, zwłaszcza trójglicerydów, który, jak wiemy, jest tym czynnikiem niezależnym ryzyka sercowo-naczyniowego. Im niższe trójglicerydy we krwi, tym będziesz prawdopodobnie dłużej i szczęśliwiej żyć bez choroby sercowo-naczyniowej.
Ale bo Ty powiedziałeś, że rzeczywiście podważano skuteczność tego stylu życia, tej diety, jeżeli chodzi o choroby sercowo-naczyniowe. No i wynika to z tego, że no, w trakcie tego stylu życia nie boimy się jeść
Tłuszczu.
prawdziwych zwierzęcych produktów, czyli nie boimy się jeść czerwonego mięsa, nie boimy się jeść boczku, nie boimy się jeść masła, nie boimy się jeść jajek, nie boimy się jeść smalcu, nie boimy się tych produktów, które są przetworzone, ale kiedyś należały do grupy wyklętych, przeklętych, zabijających, powodujących miażdżycę.
Smalcu.
No i tak może krótko przypomnijmy, bo warto o tym przypominać, dlaczego nas kłamano przez kilkadziesiąt lat. A otóż jeden naukowiec ze świtą swoich kumpli zrobili badanie. Badanie nazywało się Badanie Siedmiu Krajów, które było dużym badaniem i na tyle wyjątkowym, mimo że sfałszowanym, że ono zaczęło żyć swoim życiem. To badanie mówiło nic innego, jak tylko to, było badaniem epidemiologicznym bardzo słabej jakości, mówiącym to, że im więcej tłuszczów zwierzęcych jesz, tym większe ryzyko zawału serca masz. Wobec tego zaczęła się masłofobia, jajkofobia, tłuszczofobia i to wtedy w latach 80 kilka, prawda, 1980 z haczkiem, przemysł spożywczy dostosował się do tych zaleceń i zaczął produkować odtłuszczoną żywność. No to przecież do dzisiaj na półkach Producenci przerzucają się napisami zero tłuszczu, odtłuszczone, niskotłuszczowe i do dzisiaj jeszcze niestety to jest pokłosie tych błędnych, niskiej jakości, sfałszowanych na dodatek badania naukowego. Do dzisiaj dostaniesz zalecenia jedzenia niskotłuszczowego, mimo tego, że przytłaczająca większość, bo wynik 31-0 na korzyść stylu życia niskowęglowodanowego, a po drugiej stronie tej haniebnej zero jest dieta niskotłuszczowa, która po prostu przy odchudzaniu jest zdecydowanie mniej skuteczna.
Tak. Niestety taką porażką tą systemu służby zdrowia, ale na całym świecie jest wypis z oddziału kardiologicznego mojego pacjenta, który widziałem 2 dni temu. No i tam w drugiej linijce w zaleceniach było dieta z ograniczeniem tłuszczów zwierzęcych, kropka, wybierać tłuszcze roślinne, czyli oczywiście olej rzepakowy, wysoce utlenowany i prozapalny.
Jezu, nie. Co ty?
I to jest za każdym razem, jak to widzę, no po prostu nie mogę uwierzyć, jak ktoś może tak nieaktualne zalecenia dawać, bo przecież ponad wszelką wątpliwość już odszczekano to, że tłuszcze nasycone w jakikolwiek sposób przyczyniają się do choroby serca, no tak nie jest.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo. Chciałem powiedzieć, że one są aktualne, bo ja też w obronę jakby tutaj naszych kumpli, jakby zalecenia są aktualne, bo takie zalecenia są na stronie, wiesz, towarzystw, które dają te zalecenia, ale one są niezgodne z istniejącymi dowodami naukowymi.
Okej.
Wobec tego, jeżeli ktoś nie siedzi i nie pasjonuje się analizą na własną rękę i nie ufa wszystkim tak na zasadzie dobra, fajnie, że mówicie, będziemy stosować, bo gdyby przyjrzeć się dowodom naukowym na skuteczność zalecenia diet niskotłuszczowych, no to wynik jest taki, jak powiedziałem, i
To jest tak jakby zalecać komuś, że przytyj troszkę.
troszkę mniej jedz, ruszaj się więcej.
Tak, przytyj.
I teraz, wiecie, nie ma co liczyć na to, że nagle tak, przejrzysz sobie badania naukowe, dobra, okej, trochę bardzo się mylą, więc dobra, zaczynam działać na własną rękę dla dobra pacjenta.
Aha, dokładnie.
<laughs> Ale jaja.
I dokładnie, ale też ładnie to powiedziałeś, ale właśnie nauka mówi, że odnośnie towarzystw, które tam siedzą i te zalecenia dają. Też przecież wybaczamy wam, no przecież to nie jest też wasza wina, jesteście przepracowani, przecież nie spotykacie się codziennie, może zdemotywowani, a może za bardzo zmotywowani przez kogoś. No, na świecie jest tak, że od badania naukowego, od nauki do przejścia tej drogi do rekomendacji, do zaleceń właśnie tych towarzystw, żeby nie powiedzieć wzajemnej adoracji, no mija średnio 11 lat, więc no trochę to jest taki absurd, no bo powinniśmy działać zgodnie z nauką, wpisane jest to przecież nawet w naszym w ustawie o wykonywaniu zawodu lekarza, że masz działać zgodnie z nauką, no ale nie do końca tak jest, bo przecież rekomendacje nie są zgodne z nauką, <laughs> więc to jest taki trochę absurd, gdzie musimy tutaj pływać troszeczkę umiejętnie.
Tak, i myślę, że też ważną częścią tego filmu jest ta część, o której teraz powiemy, czyli cukrzyca typu 2, insulinooporność. Jakby bierzemy to do jednego worka, no bo nie ma cukrzycy bez insulinooporności, trzeba to sobie jasno powiedzieć.
Tak jest.
I powiemy o skuteczności i tej terapeutycznej części stylu życia KETO LCHF, jeżeli chodzi o pacjentów z cukrzycą insulinoopornością.
No ponad wszelką wątpliwość każdy pacjent z cukrzycą drugiego typu, który przychodzi do mnie, to jest, znaczy ponad wszelką wątpliwość na pewno, bo to ja uważam, że to jest mój ulubiony pacjent, bo już wiem, że to będzie prawdopodobnie spektakularny efekt w odstawianiu leków, bo u tych pacjentów ten styl niskowęglowodanowy to jest po prostu taki odkurzacz, który odkurza połowę leków, jak jest insulina, to zaraz całą erkę odkurza, bo wręcz nawet trzeba zredukować na dzień dobry insulinę szybko działającą o 50%, jeżeli widzę zmotywowanego pacjenta, który od jutra już zacznie ten styl niskowęglowodanowy. No i zaczną się niesamowite efekty i po prostu dziać się cuda, no bo zmniejszają się efekty uboczne tych leków, których człowiek brał, zmniejsza się ciśnienie tętnicze, zmniejsza się potrzeba brania innych leków takich towarzyszących, typu leki na żołądek, typu na dnę moczanową, na ból głowy, na ból tego i tamtego.
Na dnę moczanową.
No, zaczynają się dziać cuda, dlatego fajnie, że uważam, że cukrzyca powinna tu być przed otyłością na pierwszym miejscu, bo to jest taka kwintesencja zdrowia metabolicznego.
Tak, i to rzeczywiście są pacjenci, którzy naprawdę szybkie efekty otrzymują.
Mhm.
Ale jeszcze wróćmy do tego, co tu mądre głowy piszą, bo też fajne zdanie i to też wielokrotnie o tym mówiliśmy, że osoby z insulinoopornością, u takiej osoby, jeżeli masz insulinooporność, to wyobraź sobie sytuację, że większą część węglowodanów, które zjadasz, a które nie daj Bóg zalecają tobie jeść co 3 godziny i dostarczać około 45-50%, dokładnie, te węglowodany z diety idą w większości do wątroby i przekształcają się w tłuszcz, ponieważ no, powiedzieliśmy wcześniej, że insulina, jeżeli jest wysoka, jesteś w stanie magazynowania, nie w stanie, tylko w trybie magazynowania.
To jest takie proste, jedz regularnie węglowodany. W trybie.
Wobec tego, jeżeli zjesz węglowodany, jeszcze więcej glukozy krąży we krwi, bo nie może być wykorzystywana przez tkanki, ponieważ insulina nie za bardzo jest wykorzystywana i nieprawidłowo działa. Wobec tego większość glukozy pójdzie do wątroby i przekształci się w tłuszcz. No, robisz się coraz bardziej otyła, coraz bardziej niezdrowa metabolicznie i zamiast zdrowieć, cukrzyca ulega progresji.
Niestety, gdy węglowodany zawarte w diecie są ograniczone do poziomu, poniżej którego są znacznie przekształcane w tłuszcz, próg, oznaki i objawy oporności na insulinę ulegają poprawie lub często całkowicie znikają. Czyli obniżamy węglowodany, organizm spala tłuszcz i wtedy insulinooporność się poprawia. I czytam dalej, tu zacytuję dokładnie ten artykuł, bo napisali to pięknie, po prostu wyjęli myśli z mojej głowy.
Klasyka.
W badaniach, które oceniły dobrze opracowane diety o bardzo niskiej zawartości węglowodanów i udokumentowały wysoki wskaźnik przestrzegania zaleceń przez osoby z cukrzycą typu drugiego, wyniki były niezwykłe. Badanie na przykład, które jest opisane pod numerem 32, doniosło o odstawieniu insuliny i znacznej utracie wagi w ciągu kilku tygodni u osoby z cukrzycą drugiego typu, które były karmione dietą bardzo niskokaloryczną i niskowęglowodanową. No bo to jedno bardzo często idzie z drugim, tylko misiaczki kochane, nie mylić, że to jest deficyt kaloryczny tutaj głównym jeźdźcą apokalipsy i tym, który działa, rodzi efekty. Nie, to jest przy okazji.
Nie, bo przecież są liczne badania, które pokazują, że jedząc tą samą ilość kalorii, ale chociażby w krótkim oknie żywieniowym, czyli 8 godzin w ciągu dnia, obniżamy wtedy insulinę i mimo tego powtarzam, że jemy taką samą ilość kalorii, jedna osoba chudnie, zdrowieje, druga osoba tyje, nie zdrowieje. Także to jest kolejny argument za tym, żeby wstydzić się nadal zalecając ograniczenie kalorii.
Dokładnie, w kolejnym badaniu osoby otyłe stosujące niskowęglowodanową dietę, były tak dwie diety. Niskokaloryczne przez 3 tygodnie, były one dopasowane pod względem białka, ale jedna grupa miała znacznie niższą zawartość węglowodanów. Zgodnie z oczekiwaniami dieta o niższej zawartości węglowodanów skutkowała znacznie wyższym poziomem krążących ketonów, co było silnie związane z niższym wydzielaniem glukozy w wątrobie. No i co ciekawie, istniała silna korelacja, czyli związek odwrotny między krążącymi ketonami a wydzielaniem glukozy w wątrobie, co sugeruje, że wyższy poziom ketonów jest związany z korzystniejszym wpływem na kontrolę glikemii u cukrzyków. To jest to badanie, czyli im więcej ketonów, tym mniej glukozy z wątroby, tym lepsza kontrola cukrzycy. No i na końcu Boden właśnie ze współpracownikami przeprowadził badanie stacjonarne na otyłych osobach z cukrzycą drugiego typu, które były karmione właśnie keto poniżej 20 gram na dobę, czyli to już jest takie, można powiedzieć, fajne keto przez 2 tygodnie. Uwaga, stężenie glukozy w osoczu spadło z 7,5 do 6,3, hemoglobina glikowana w ciągu 3 tygodni z 7,3 na 6,8 i nastąpiła dramatyczna Poprawa, czyli o 75% wrażliwości na insulinę.
I słuchajcie, to jest przekaz dla Was wszystkich, którzy macie insulinooporność, cukrzycę typu 2, a daje Wam się cały czas te zalecenia nieaktualne i które w większości przypadków nie pomogą.
3 tygodnie. Ciemiężące bym powiedział nawet.
To jest podsumowanie, to jest dla Was podsumowanie. Osoby z zespołem metabolicznym, insulinoopornością, cukrzycą typu 2 i wszystkie choroby związane z nietolerancją węglowodanów. Tak, jest coś takiego jak nietolerancja węglowodanów.
Tak.
Dla większości osób ilość powyżej 150 gram na dobę węglowodanów jest toksyczna po prostu i prędzej czy później objawia się chorobami metabolicznymi.
Jest toksyczna.
Prawdopodobnie odnotowują zarówno objawową, jak i obiektywną poprawę biomarkerów ryzyka choroby, jeśli będą przestrzegać dobrze opracowanej diety o bardzo niskiej zawartości węglowodanów. Kontrola glukozy poprawia się nie tylko dlatego, że dopływa mniej glukozy, ale także dlatego, czyli że spożywamy mniej glukozy, ale także dlatego, że poprawia się również ogólnoustrojowa wrażliwość na insulinę, o czym Ty powiedziałeś, nawet do 75% zwiększa się wrażliwość na insulinę.
Gdybym miał insulinę...
A ja może, wiesz co, bo czuję, że powinienem tutaj wystawić tego słynnego chyba już kciuka i poprosić Was o walnięcie w tego kciuka.
To prawda.
Jeżeli uważacie, że to, co mówimy, robimy, ma sens i Wam pomaga, to walnijcie w tego kciuka i zasubskrybujcie kanał. Wtedy bezduszne algorytmy YouTube'a, a przecież no, jesteśmy znanymi YouTuberami, podeślą ten film szerszej widowni.
Znanymi youtuberami. No i teraz wszyscy, którzy mają trądzik lub mieli trądzik, podnoszą ręce do góry.
Tu miałem, tu miałem, tu miałem, tu miałem. A tu mam taki pryszcza mam.
Masz jeszcze, ale to nie trądzik. No bo istnieją coraz większe, pojawiają się coraz większe, coraz mocniejsze dowody, że styl życia niskowęglowodanowy, zresztą to widać u naszych pacjentów, w tym co piszecie do nas w bezpośrednich wiadomościach, że działa także na trądzik, co no działa cuda. No, znając mechanizmy prozapalne czy zapalne działanie insuliny, to jest oczywiste, skoro insulina się obniża, że środowisko w skórze, w naczyniach krwionośnych mniej glukozy, mniej pokarmu dla bakterii, no to wszystko razem wiąże się w to środowisko, które jest antytrądzikowe. No w ostatnim...
Ale ja bym użył też słowa właśnie, zaraz powiemy o tych badaniach, ale słowo proliferacja. Żebyście zrozumieli, że słowo proliferacja, czyli proliferacja, czyli bardziej, jeżeli chodzi o skórę, to jest tworzenie bardziej, tworzenie, czyli w wyniku proliferacji, czyli nadmiernej produkcji pewnych czynników, a co za tym idzie łoju, dochodzi do objawów trądziku.
Podział.
No i faktycznie w ostatnich latach opublikowano coraz więcej badań, że przynajmniej w przypadku niektórych rodzajów żywności istnieje wpływ na rozwój trądziku. No, widzę to u swoich pacjentów, słodycze ewidentnie, słodkie napoje ewidentnie, całe przetworzone jedzenie ewidentnie. Negatywne skutki wydają się leżeć w zdolności niektórych pokarmów, składników odżywczych do stymulowania właśnie tych szlaków, które z kolei stymulują rozwój trądziku. Podejrzewane pokarmy to są najczęściej te, które mają wysoki indeks glikemiczny, czyli mówiąc są bogate w węglowodany, no ale też mleko. Inne dowody pochodzące z kilku badań wskazują, że częstość występowania trądziku się różni w zależności od populacji, jest znacznie niższa w populacjach niezachodnich stosujących tradycyjne diety, które to mówimy, że to są jajka, mięso i sery. No i teraz różne badania też dostarczyły dowodów na to, że diety o wysokim obciążeniu glikemicznym mają związek z etiologią trądziku. Dlaczego? Dlatego, że ich zdolność do stymulowania insuliny, te androgeny i aktywność takiego czynnika IGF-1, podczas gdy korzystne efekty tych diet niskoglikemicznych obejmują również poprawę jakości skóry, właśnie poziomu glukozy we krwi. No i to jest jakby to jest to. Bardzo ważne, że inne dowody też eksperymentalne powodują, że sugerują, w jaki sposób insulina może zwiększać produkcję androgenów. No to już wiemy, że zwiększa produkcję androgenów. I teraz tak, podsumowując, te działania zależne od insuliny mogą wpływać jakby na różne czynniki wpływają na te insulinozależne działanie na trądzik. I teraz to są przede wszystkim właśnie zwiększona proliferacja keratynocytów w przewodach włosowo-łojowych. Oczywiście, no czyli łój, źródło wnikania bakterii, androgeny, poszerza się ten gruczoł łojowy, tam wnikają bakterie i tworzy się zmiana. Nieprawidłowe złuszczania nabłonka pęcherzykowego, ale to już jest bardziej skomplikowany mechanizm. No i zwiększona produkcja androgenów czy sebum za pośrednictwem androgenów. No, bardziej takie fizjologiczne rzeczy, ale faktycznie ja się cieszę, że dermatolodzy mają coraz mocniejsze narzędzia w walce z trądzikiem, nie tylko antybiotykami, no bo przecież pamiętasz w tych czasach zamierzchłych, kiedy my robiliśmy medycynę, praktycznie wszystko na dermatologii leczyło się antybiotykom, co teraz wiadomo powoduje bardzo liczne powikłania, nie tylko jelitowe, ale też alergiczne, ale też metaboliczne i tak dalej, i tak dalej.
No i właściwie kończymy tą część, życząc Wam zdrowia metabolicznego bez cukrzycy i bez trądzika, a przynajmniej z mniejszym trądzikiem i ze stopniowo wycofującą się cukrzycą.
A na pewno bez węglowodanów, przynajmniej w ilości poniżej 100. Tak, trzymajmy się tego stylu LCHF i na pewno będzie fajnie pod wieloma względami.